Patrz, jak ja wyglądam, Jezus, jak nieboszczyk. Pierwszy raz w życiu będę piła szota witaminowego, nigdy nie piłam. Tak jak widzieliście, wydaliśmy 3 dychy, kurwa, na nic, nie ma żadnego obiadu w tym, nie?
Masz przepij.
Nie, jestem twarda. Czy trochę tu pobędę, to naprawdę mnie zapną w pasiki. Nie mogę sama na siebie patrzeć w kamerze. Takie mam wyrzuty sumienia i źle się z tym czuję. Witam was cieplutko, chora jak pies. I zaraz wyłączy znowu sama. Kurde, wzięłam tą kamerę, co się wyłącza sama, słuchajcie. Niestety zapomniałam, że tak robi. Chora jak pies. Tak jak wam mówiłam, że coś nas brało w ostatnim... <laughs> To nie nagram nic, słuchajcie, bo ona się wyłącza cały czas. Telefon. Niezawodny w nagrywaniu. Pierdzielcie te kamery wszystkie. Telefon. Najlepszy. Chora jak pies, o tym mówiłam, bo pewnie się nic nie nagrało. Jest przepiękna pogoda, jest 15 stopni, nie widać po moim ubiorze może, ale no tak jak mówię, jestem chora.
No, 15 jest już.
No, jest 12. <clears throat> Przyjechaliśmy do Asdy, bo potrzebuję wagę kupić, bo moja dalej waży tak, że
Mam krótkie spodnie już.
schudłam 15 kilo, schudłam 1,5 kilo w ten tydzień. Łukasz ma krótkie spodnie.
Mam krótkie spodnie.
Tak. A ja mam ocieplane leginsy. <laughs> Na przykład. Poważnie, słuchajcie, mam dzisiaj ocieplane leginsy. Bo ja, no, ale jestem zgrzana, już czuję, że mi gorąco.
Jesteś po prostu taka gorąca.
Wysiada, no, w okularach dzisiaj i tak będę, bo patrz, jak ja wyglądam.
Twój własny hit.
Jezus, jak nieboszczyk.
Tak oczko klapuje temu misiu jedno.
Obydwa, leje mi się z oczu łzy. Dlatego dzisiaj będzie cały vlog w okularach, nawet jak będę w mieszkaniu, <laughs> więc nie dziwcie się. Dobra, idziemy zobaczyć, czy jest waga i wychodzimy. Potem po karmę dla kici musimy pojechać jeszcze do zoologicznego. Mówię, słuchajcie, że teraz wyglądamy jak idioci, bo ja w miśku, a Łukasz, słuchajcie, w koszuli. Łukasz jest dobrze ubrany, ja jestem źle. Ja wyglądam jak kretyn, w krótkich rękawach, a tu pan w kurtce z kapturem z misia, także może nie wyglądam tak głupio.
To zobacz, to tutaj na kolego.
Nie, każdy jest ubrany inaczej po prostu.
To jest... Tak, pan ma kurteczkę z tej firmy
Zimowej. No.
Gąska z Kanady, czyli to jest kurtka na minusowe temperatury.
No, tak. Wagi nie ma, znaczy jest, ale tańszą zamówiłam na Amazonie, więc ta z Amazona przyjdzie jutro. I za to są polskie zakupy. <laughs> W Asie. No i wychodzimy zaraz, bo źle się czuję. Źle wyglądam, ludzie się na mnie patrzą. Kasujemy się i słuchajcie, już jest 20, no już jest 30 funtów. A zobaczcie, co my tu mamy.
A to ósemka, nie?
Wcale nic, no tak, frontline dla Kuki tylko ósemka, bo trzeba ją odrobaczyć.
Jogurciki po 60.
Jest czas po prostu. No, więc to minus 8 funtów.
33.
To same serki i jogurty 33, no. Czyli 25 funtów.
Masakra, co? Ale jest fajnie, słuchajcie, naprawdę. Ja sobie wzięłam
Good morning, pineapple.
turmeric recovery shota witaminowego. Zaraz spróbujemy. Pierwszy raz w życiu będę piła shota witaminowego. Nigdy nie piłam takich shotów.
To nie jest stricte witaminowy, to chodzi tylko, że Boże, co to jest turmeric po polsku?
Z turmerikiem, pomarańcza, kurkuma, no.
Kurkuma, o.
<coughs> No i tak jak widzieliście, wydaliśmy 3 dychy, kurwa, na nic. Nie ma żadnego obiadu w tym, nie?
Ale w sumie to czemu samemu tych shotów nie robi? Tylko dwójkę płaci za... W sumie ile tam jest? Z 50 ml?
No mało, to jest 60 ml. 60. Gdzie my mamy samochód, Łukasz?
Tam, tam.
Tak daleko?
Tak, bo znowu ktoś lakier porysował na parkingu. No.
Co ty mówisz? To na parkingach, nie? Się wszystko dzieje.
Chciałbym teraz już przekląć, ale nie zrobię.
No. Próbujemy shota. Słuchajcie, nagrywam dzisiaj wszystko telefonem, bo no, kamera nie da rady. Okej, próbujemy.
Nie.
Uwaga. Ja nie mam smaku za bardzo, ale...
Sieki, sieki, sieki.
O kurde!
Jaki ty masz kąt wielki tam?
Ale to pachnie. <laughs> Wielki, nie? Może lepiej tak w sumie nagrywa.
Poczekaj, co mi to przypomina?
Przyprawę jakąś bardzo pachnie przyprawą.
Wiesz jak to pachnie?
No.
Jak czarna porzeczka.
O, właśnie, no.
Przysięgam ci, a tu nie ma czarnej porzeczki.
Tak, to jest czarna porzeczka. Coś czuję trochę, no.
Nie?
Mhm, dobra, uwaga.
Daj jednego łyczka. No tak mi tylko, żebym sobie umoczył, zobaczył.
Małego weź. O, niedobre strasznie.
Czarna porzeczka mega.
Ale pali.
Pali, no.
Czuć tą kurkumę i czuć pieprz cayenne.
Strasznie pali. Pieprz też tam jest?
Bo to jest pieprz cayenne, tak.
A po cholerę, żeby co...
Dlatego tak pali, <coughs> żeby ci przeżarło bakterie.
Przemianę materii. Ja mam tutaj o.
Cayenne pepper. Witamina B12.
No, jakie to jest dobre. Masz przepij.
Nie, jestem twarda.
To walnij od razu, to jest shot, a ty to męczysz.
Wiem, ale ja nie umiem tak, tak samo jak nie rozumiem, jak niektórzy mogą kieliszka wypić tak na raz. Za dużo.
<laughs> Miałem powiedzieć, przypomnij sobie o ostatnią sobotę i wal na raz.
No, kurde. Jak ostatnią sobotę.
<laughs> Nie, żartuję.
Ja właśnie nie pamiętam, słuchajcie, my nie pamiętamy, kiedy myśmy ostatnio pili wódkę. Kiedy myśmy pili wódkę?
Nawet na urodziny nie mogłem sobie kupić, jak prawdziwy Polak, bo ktoś narzekał.
Ale wódkę czystą, ja mówię. No gdzie czystą? Ja nie pamiętam, kiedy myśmy pili. Kiedyś z tatą może, nie? A to ja tego nie pamiętam w ogóle, kiedy to było. Oho.
Na Wielkanoc którąś.
O, oj, to było chyba 3 lata temu nawet. No, kupę czasu temu. Kieliszki mamy tylko dlatego, że właśnie <laughs> dostaliśmy od taty, bo nie mieliśmy nawet kieliszków nigdy w domu, nie?
Chyba, nie wiem, z 2-3 lata.
Mhm. Bardziej 3 chyba. O! Jezu, to jest coraz gorsze.
Bo Agunia się wyrzekła polskości, Agunia teraz jest piratem, Agunia woli rum na przykład. Prawda? No, piratką raczej.
Ślinotoku dostałam, takie to jest ostre. O Jezu, otworzę okno.
Masz.
No. O, jak super. Nie, nie chcę mlecznego po tym.
To ci złagodzi.
Nie, miś, nie chcę mlecznego po tym. Jest dobrze, jedziemy dalej.
Jest gorąco.
Jest gorąco. Jest zatkanie. Wszyscy się na mnie gapili, no bo zobaczcie, jak ja wyglądam.
Wspaniale jest.
Ja wyglądam, jakbym miała 3-literową chorobę.
Idziemy nad morze.
Nieuleczalną.
Kac?
<laughs> To jest uleczalne. Wystarczy zaklinować. <laughs>
I kac możesz mieć ile chcesz.
O, żartuję. Dobra, jedziemy sobie. Mi się wydawało, że to Aga jest, ale... Kurwa, telefon i samochód. Ale to nie jest Aga.
Kto?
Taka pani była podobna do Agi, wiesz?
Dziwne.
Dobranoc.
Jak to się mogło stać?
No Łukasz, no przecież widzisz, że mam telefon, to jedziesz.
A, no, to powiedziałaś, żebym już jechał.
Powiedziałam. Powiedziałam. Ja mam niezapięta jestem. No i co teraz? Teraz będzie. Dostaniesz opieprz.
Jezu, mam latka. Zapięcie w pasiki?
Zapiąć pasiki. No, już niedługo. <laughs> Czy trochę tu pobędę, to naprawdę mnie zapną w pasiki. Nagram wam, słuchajcie, ale niech ja trochę wyzdrowieję, żebym tak przez ten nos nie skrzypiała. To wam nagram film o tym, jak zabiorą mnie w pasiki. Jak jeszcze trochę tu pobędę. Chyba nawet tak nazwę ten film. <laughs> Jeszcze trochę tu pobędę, a zapną mnie w pasy. Taki będzie tytuł vloga. Łatwo będziecie mogli znaleźć, jak będziecie chcieli sobie. Ej, nie mam w ogóle biżuterii żadnej, zobacz, ani kolczyków, ani pierścionka, ani bransoletki.
Boże.
Bo ja nie zamierzałam wychodzić z auta. Łukasz mnie zmusił, żebym wyszła z auta z nim do sklepu. Ale teraz już tylko po karmę, nie?
Co fajnie jest, nie?
Tylko po karmę, co? No ja podejrzewam, że jakbym nie wyszła z tego auta, to byśmy mniej zapłacili.
No.
Bo byś tak nie chodził po jogurtach pewnie i ten, nie? A tak to ze mną to wiadomo.
No dobrze, bo mam tak, mam jogurcik.
Masz jogurciki fajne, no.
Pyszne, pyszne jogurty, naturalne.
No, tam na ladzie widzieliście, możecie zobaczyć. <coughs> Cofnijcie sobie.
Longley Farm, możecie sobie kupić, właśnie są.
Longley Farm, no. Tak.
Małe, nie najtańsze, ale tak, bo tam są dwa składniki.
I one w ogóle opakowanie mają takie, które wygląda, jakby to naprawdę było prosto z krowy ten jogurt leciał, nie? <laughs>
Jest ten jogurt i są owoce po prostu.
No.
Nie ma tam absolutnie nic więcej.
Przepraszam. No, także zdrowo.
On nie jest jakiś
Także zdrowo.
przede wszystkim on smakuje
Także trudno.
naturalnie bardzo. Nie każdemu to może smakować, ale tam są całe owoce wrzucone.
Ja nie wiem, czy cię słychać, bo ja tu mam rękę.
Orzechy włoskie pokruszone na grubo i po prostu jakbyś wzięła garść i wrzuciła sobie, tak jakbyś robiła dla siebie albo dla swojego dziecka.
No. Tak. No, takie domowe, nie?
Jest normalnie pyszne.
Że do naturalnego wrzucacie.
No i niedrogie one są chyba, chociaż 60 pensów, ale <clears throat> nalewała się, to jest malutki kubeczek, nie, tam nie wiem ile tam jest mililitrów, może być mało, ale dobre, Łukasz się poleca, także.
60 pensów za takie korytko mini? No naprawdę są genialne, polecam. I są nowe smaki właśnie. Jest
No dużo tu było, nie?
Boże.
Co to za pieseły?
Arbuzowy, co ja, jak to się nazywa?
Agrestowy.
Agrestowy właśnie.
No, agrestowy.
Jeden z moich ulubionych owoców.
Łukasz lubi agrest bardzo, tak.
Uwielbiam agrest.
Dobra, jedziemy teraz po karmę dla Kici, bo Kicia <laughs> od wczoraj na diecie. No, skończyła się karma i kurde, wiecie, kombinowałam,
Psie je.
co jej dać. Ale miała jeszcze dużo ciasteczek z witaminkami, liki, liki i takie różne rzeczy.
Je psie.
Zresztą na psie też, ona podjada kuki karmę.
No na psim mleku chowana to.
No, ona podjada kuki karmę, bo już ją nieraz przyłapałam.
Prawie jak pies. A ktoś mi mówi właśnie, że miał kota, który z psami,
Ja ci mówiłam o moim kumplu Mareczku.
że pił psie mleko i taki skurw wyrósł.
Mój Rudolf, tak. Mój kolega Mareczek, jeżeli by przypadkiem wpadł na vloga, pozdrawiam.
To ty mówiłaś?
<laughs> To ja ci mówiłam, on miał kota Rudolfa, który był wychowany, był karmiony psim mlekiem. Z psa pił. Tuka dostała po prostu, wiecie, mleka.
Nie ma miękkiej gry.
I <laughs> tak, i <laughs> on pił to mleko, ten kot. I ten kot, on ważył, ja nie wiem, z 15 kilo, nie? On był ogromnym, wielkim i jeszcze był rudym. Nazywał się Rudolf, był rudy i
<laughs>
wyglądał jak Garfield, autentycznie on wyglądał jak...
Pa.
Co?
Taki baner piękny.
Co? Mission Banner to jest od zawsze.
No to...
Bipszczółka?
No ale taki wielki, ogromny, nowy, kolorowy.
Nie, <laughs> to nic się nie zmieniło.
Nie?
<laughs> O Jezu, nie.
No to bo widzisz, dzisiaj świat inaczej wygląda. Jest słonecznie, to i kolorów więcej.
Dzisiaj jakoś no, słońce zaświeciło ciepło, to i baner ładniejszy.
Wszystko jest ładniejsze.
O Boże. No i taki, że taki jest kot chowany na psim mleku. Jak chcecie mieć wielkiego kota, to psie mleko.
Czyli analogicznie jakby karmić psa kocim, to co by się stało?
No to mógłby być niedożywiony może. Malutki by był niedożywiony może.
Może by zaczął łazić tak jak kot.
Po drzewach.
No to teoretycznie Kicia robi tak jak Kuki, łapką prosi, liże,
No, a Kuki robi tak jak Kicia. Kicia gryźć się nauczyła też w szyję, <laughs> gryzie psa w szyję.
gryź się nauczyła.
Tak, łapie ją tak za kark.
No śmieszne jest to, że one od siebie
Gryzie. Uczą się od siebie jak cholera.
wzięły pewne zachowania, nie?
No, tak. Tak. No i karmę też sobie wyjadają chętnie.
Ale najlepsze jest, jak pies sobie myje oczka łapką, tak jak pies, zwilżając wcześniej łapkę i myjąc oczko.
Pies myje oczy jak kot, tak. Jak kot, tak. Tak, od kici podpatrzyła i myje oczy, nie?
To jest w ogóle...
<laughs> Dziwaki.
Co musisz to nagrać, pokazać, bo nie wiem, czy to jest norma.
No, naprawdę. No, <laughs> myślę, że nie.
Czy to tylko w tym małym łebku się wybiło.
My z Kuki wróciłyśmy po spacerku. Jest już za 25. Kuki, chodź! Łukasz pojechał do sklepu po wodę, bo słuchajcie, my teraz pijemy bardzo dużo wody oboje, więc woda u nas musi być w domu, a nie mamy już praktycznie nic, więc pojechał kupić zapas wody i zamówił nam jedzenie. Dzisiaj będzie cheat meal Kuki. Zamówiliśmy burgera i po burgerze i loaded frytki. Czekam już bardzo, bo jestem bardzo głodna, jestem cały czas zatkana. Czekam też, bo muszę zjeść i wziąć leki. Biorę Sudafed chyba zatoki czy coś takiego i powiem Wam, że tylko to mi pomogło, bo od wtorku już brałam, <clears throat> nawet no od wtorku piłam saszetki, te wiecie, te Lemsip, te wszystkie takie, co są Nurofen czy coś tam w Polsce. W każdym razie saszetki z paracetamolem nic mi kompletnie nie pomagały, codziennie było gorzej wręcz. Do tego stopnia, że słuchajcie, ja w czwartek i w piątek nie byłam w pracy, nie pojechałam do pracy. Napisałam, że nie dam rady. Jak chcą, to mogę pracować z domu, ale że nie było takiej potrzeby, no to, że nie, żebym zdrowiała. No więc leżałam na kanapie, oglądałam YouTube'a, obejrzałam już całego YouTube'a, więc odświeżyłam więc dzieci chodzą pod oknami, <clears throat> więc odświeżyłam subskrypcję na Netflixie i nadrabiałam Love Never Lies, tą polską, ten polski trzeci sezon. <clears throat> Strasznie to lubię, <laughs> nie wiem dlaczego, ale lubię to, lubię tych ludzi, lubię te pary i w ogóle. No i obejrzałam wczoraj całe w sumie. A dzisiaj będziemy oglądać coś o mieście, coś tam miasto. <clears throat> Słuchajcie, o historia na faktach o mieście tutaj w Anglii, które było, właśnie nie, bo tak nie do końca, nie mam siły trzymać telefonu. Tu w ogóle mam moje malowanie, bo sobie usiadłam jeszcze malować. Będziemy oglądać o tym mieście w Anglii, w którym było jakieś dość duże skażenie, tylko nie wiem, czy wody, czy gruntu, czy powietrza, <laughs> chyba wody mi się wydaje, <clears throat> duże skażenie, w związku z czym rodziły się zdeformowane dzieci, <clears throat> wiecie, bez palców, u rączki, <clears throat> bez rączek i tak dalej. To jest na faktach film, kurde, nie pamiętam, napiszę Wam tutaj tytuł. No, także to dzisiaj zamierzamy wieczorem oglądać, no i myślę, że obejrzymy. Także czekamy na jedzenie, czekam na Łukasza z wodą, bo mi się tak chce pić, że po prostu wypiję chyba od razu z litr. No i siadamy jeść. I co? I nic, odpoczywam. I staram się, wiecie, wykurować, ale i tak już jest lepiej, bo już mogę się poruszać, już mi uszy odetkało, miałam zatkane uszy, <clears throat> miałam zatkany nos, miałam zatkane gardło, wszystko po prostu, cała głowa zatkana, cała głowa zatkana, słuchajcie, kaszlu tak nie, kaszel dzisiaj się trochę pojawił i taki odrywający się bardzo. I gorączkę miałam chyba 37, nie wiem, zamówił Łukasz dzisiaj na Amazonie też termometr, <clears throat> taki wiecie, do czoła.
Bo się okazało, <laughs> męczę się, <laughs> bo się okazało, że nie mamy termometra też, bo ten mój pokazywał cały czas 37. Najwięcej mi pokazał 37,3 w momencie, kiedy ja byłam zlana, potem mokrzuteńka i po prostu ciuchy miałam mokre. Więc podejrzewam, że on jest po prostu zły. Mimo że z tej marki Omron chyba. Omron? I to są w miarę dobre takie medyczne sprzęty. Ale moim zdaniem pokazuje źle. No, także tak, zobaczymy. Dobra, uciekam, słuchajcie, bo nie mogę sama na siebie patrzeć w kamerze, więc wy na mnie też na pewno nie. Jak cheat meal, słuchajcie, to na bogato. Frytki z kurczakiem. Jezu, jakie te frytki. O, nie widać w ogóle, że są frytki.
One są w opór dobre, nie?
<laughs> Ale zobaczcie, są frytki.
Naprawdę. To są te pyszne, które wtedy były tak pikantne i nie zjadłaś ich.
Tam pod spodem są frytki. Pycha.
Postburger i uwaga.
Ja mam swojego cheeseburgera. Łukasz ma skrzydełka jeszcze. <laughs> Także szamiemy.
Mhm.
Dobra, słuchajcie, będę kończyła tego vloga. Idę odpoczywać dalej. <clears throat> Wzięłam już kolejną dawkę leków i testuję <laughs> nowy mój sprzęt. Nie no, nagrywam sobie tą końcówkę Łukasza telefonem. Ja już dużo vlogów nagrywałam Łukasza telefonem, ale chyba tak na siebie rzadko, raczej przebitki jakieś gdzieś tam w sklepach. Bo odziedziczę ten telefon już za miesiąc. No, Łukasz bierze nowy telefon, bo mu się kończy kontrakt. Więc, no właśnie, ja nie umiem trzymać telefonem, to jest problem. <laughs> Kończy mu się kontrakt, więc będzie brał nowy, a tego nie będzie sprzedawał, tylko ja sobie go przejmę do nagrywek, bo on jest super właśnie jak do wyjścia czy gdzieś, to fajnie jest nim nagrywać, nie? A trochę ciemni jesteśmy, bo telewizor się wygasił. No i słuchajcie, mieliśmy tak oglądać ten film o tym <clears throat> mieście, o tym skażeniu. Ale coś teraz brzydkie kolory są, zobacz, brzydko nagrywa. Widzisz? No to światło jest takie przyciemnione. O! <laughs>
Muszę się jeszcze pouczyć.
No upuściłam, spadł mi na rękę. Nieważne. Mieliśmy oglądać ten film o tym skażeniu, słuchajcie. Tutaj w Anglii, w mieście, co się te dzieci chore rodziły. Ale jakoś nie chce nam się oglądać. Wiecie, ja tam sobie maluję, Łukasz sobie tu coś pogrywa. No i tak, słuchajcie, życzcie mi zdrowia, żeby w przyszłym tygodniu już była zdrowa. Oczywiście jak mi się skończy choroba, to się zacznie ta druga choroba. Comiesięczna. <laughs> Także masakra. W ogóle 2 treningi przez to opuściłam. Nie wiem, czy wam mówiłam. Nie, chyba, że w czwartek, w piątek w ogóle nie trenowałam. Takie mam wyrzuty sumienia i źle się z tym czuję. No, ale dzisiaj wysyłałam do trenera raport, to mu napisałam w raporcie, że 2 dni nie trenowałam. To on mi napisał, znaczy ja mu napisałam już w czwartek, że tak, w czwartek, piątek odpuszczam treningi, bo jestem chora. To mi napisał, żebym mu napisała w raporcie, ile dni nie trenowałam, to o tyle przedłuży kontrakt, nie?
Jakby zawiesi o te 2 dni i wiesz, wtedy mam dłużej kontrakt, nie? A muszę sobie przedłużyć właśnie kontrakt, bo mi się kończy kontrakt też. No. Kontrakt. Jaki kontrakt? No, współpraca z nim po prostu. No, także tak, słuchajcie, idę, uciekam. Cieszę się, że się do was odezwałam. Ach, bo przez cały tydzień nie miałam jak. Czy mam jeszcze jakiegoś vloga do zmontowania oprócz tego? Nie, wczoraj montowałam.
Nie wiem, chyba nie.
Coś mi się, mam wrażenie, że gdzieś mam jakiegoś vloga, który mi leży niezmontowany. Ale to jest niemożliwe. No, ta kamera moja już idzie na emeryturę. Canon G7X idzie na emeryturę, Mark II. Po 6 latach chyba. No, także i tak długo ją miałam. Naprawdę długo ją miałam, bo wiem, że dziewczyny vlogerki ją mają 2 lata i wymieniają na nową.
Ale nie zapomnij, że ona już była w naprawie.
I ona już była po naprawie, tak. Także naprawdę bardzo długo mi posłużył.
Ale to była jakaś mechaniczna usterka, nie?
No, to było, spadło na obiektyw.
No.
No, to co zawsze. To co w każdej kamerze, to co w poprzedniej też nad morzem. <laughs>
No to dziwne, że ona się po prostu wyłącza. Jakby ja nie wiem.
No, sama się wyłącza. Po prostu nagrywa, nagrywa i się wyłącza, zamyka się obiektyw, cześć, chowa się. No ale mówię, 6 lat, dziewczyny vlogerki mówią, że po 2 latach już wymieniają na nową, nie?
A dziwnie, to ja nie wiem. To jest jakaś usterka mi się z software chyba.
One są tak skonstruowane, że po prostu... I na przykład dużo osób mówiło, że w tej kamerze im się, wiesz co psuje?
Te klapki, nie?
Oczko.
No.
Oczko się nie domyka. Albo się nie otwiera całkowicie.
Reflux ma.
No, nie otwiera się i wiesz, wisi. I to widać czasami jest na filmie, że jest tutaj tak przycięte, tak o, nie? O, tak o. Wtedy jest, bo jest, wiesz, klapka tutaj nie otworzyła się całkiem, nie?
To by działało.
No mi działa, mi się super, samo mi się otwiera i zamyka.
No właśnie.
<laughs> Wręcz, wręcz samo się otwiera i zamyka. No.
Mi się wydaje, że można to zreanimować, bo to nie może być jakaś poważna usterka.
No też mi się tak wydaje. Nie wiem, bo on się wyłącza, wyłącza, a potem już na przykład za trzecim razem jak się sam wyłączy, to pokazuje brak karty pamięci.
Software na 100%.
No a karta jest, nie? Bo nagrywał przed chwilą na nią. No nie wiem, dziwne. Dobra, idę, słuchajcie, odpoczywać. Potem idę wziąć gorący prysznic i spać, bo dzisiaj spałam chyba z 5 godzin. A wiecie dlaczego? Bo wzięłam sobie Sudafed na noc o 11:00 z kofeiną. Zasnęłam o 4:00. <laughs> To głupi pomysł. A dzisiaj wzięłam o 16:00.
Zdarza się.
Czyli jak wczoraj wzięłam o 11:00 i zasnęłam o 4:00, czyli 5 godzin mnie trzymało.
<laughs>
To teraz jak wzięłam o 16:00, o 18:00, nie, to do 11:00 posiedzę i pójdę spać akurat.
To jeszcze godzinka. O piątym wie, czy o czwartym wie, że wziąłeś.
O 6:00 wzięłam iść po jedzeniu, wzięłam.
Aha, no to 11 to.
No ja czekałam na jedzenie. No, także jeszcze do 11:00 jest 8. 3 godzinki jeszcze malowanie. Super.
Uciekam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym vlogu.
Cześć! No.
Nie chcę się pożegnać?
A ja mam, na nie czekasz?
Pa, powiedz.
Gdzie? Pa, co jest? Na razie.